Filip Małek, Anna Łakomy, Filip Śliwa, Anita Szydłowska, Artur Możdżeń, Natalia Padlik, Szymon Cisek, Karolina Smach, Patryk Głąb, Magdalena Ostrowska, Jan Borecki, Magdalena Nosal, Maciej Duda. 13 śmiałków zdecydowało się wziąć udział w przygodzie, którą zapamiętają do końca życia. Czekają ich zadania wymagające sprawności fizycznej i logicznego myślenia.
Na wiosnę się rodzi, na jesień nabiera koloru, a zimą goły stoi. Czy wiecie, gdzie musicie się udać?
Doskonała pamięć będzie kluczem do sukcesu w niejednym zadaniu. Grupa zdobywać będzie duże pieniądze. Do puli wpada 111 zł. Jednak szybko będą je tracić. Zadania będą indywidualne oraz grupowe i to właśnie te wywołają wielkie emocje.
Kto jest w ostatniej drużynie? Czy można odpowiedzieć na takie pytanie?
Nie denerwuj się.
Niejednokrotnie uczestnicy przekroczą granice własnej wytrzymałości, zmierzą się z największym lękiem i strachem. Pojawią się szczere łzy i zawiążą prawdziwe przyjaźnie. Nie braknie także konfliktów.
Ania, kłamiesz, kłamiesz, kłamiesz.
Najważniejsze jednak będą pakty i sojusze. Zadaniem uczestników jest zdemaskować agenta i dowiedzieć się o nim jak najwięcej. To właśnie informacje w tej grze będą największą walutą. Podczas eliminacji tylko najbardziej zorientowani przejdą dalej, a finałowa kolacja wyłoni zwycięzcę i ujawni agenta. Program poprowadzi Tomasz Batko.
Are we lost?